Proszę, teraz się pochwalę. Groszek już jest ładnie podwiązany. Zobaczcie, ładnie kwitnie. Specjalnie przyszłam, żeby podwiązać takim zwykłym sznurkiem, żeby mógł się piąć. Pokażę Wam. O, taki zwykły sznurek. Najlepszy jest, bo wtedy nie jest śliski, ładnie się pnie. Wąs, groszek ma takie ładne wąsy. O, zobaczcie tutaj. I on się tymi wąsami tak przyczepia. A tutaj już buraczki. Zobaczcie, jedliśmy już zupę botwinkową. Zobaczcie, jakie ładne. O, elegancko oplewione. Jeszcze Wam pokażę to mój bób. Proszę. Kwitnie pięknie. Zobaczcie. Elegancko, ślicznie kwitnie. Takie ma białe kwiaty z czarnym oczkiem. Oho. Bardzo lubimy bób. Elegancko. O, tutaj pietruszka. Ładnie. Tam dalej marchewka. A tu dzisiaj flancowałam sałatę rzymską. O. No i oczywiście sadziłam agresty. Ewa ma live'a, a ja pracuję w ogrodzie. Proszę zobaczyć. To są właśnie te, które były wsadzone w doniczki. Te agresty. Zobaczcie, jak ładnie poszły w tych donicach. A i tu wsadziłam tak, żeby nie przeszkadzały tu mi na działce, żeby dobrze było wykosić. Elegancko są zasadzone, ale powiem Wam tak, były mrówki. Tym jednym i taki tak słabo poszedł, ale zaraz ja się tutaj z nimi rozprawię, z tymi mrówkami. To się wyniosą. Muszę to posypać czymś. Ale bardzo ładnie, zobaczcie, jak poszedł. Ładnie w doniczce. Elegancko. Ten też elegancki. Zobaczcie, jaki ładny. Super. No i tak właśnie moja działeczka się przedstawia. O, tutaj zobaczcie, zaflancowałam sałatę rzymską, bo było po deszczu, fajnie. No marcheweczka też już jest spora. A tu mam pory.
I tutaj są zimowe, te są letnie, a te zimowe. O. A tutaj sadziłam fasolę, słuchajcie, wsadziłam ją do gruntu, nie chciała mi pójść, więc wzięłam w doniczuszki takie małe i elegancko dzisiaj przesadziłam. O, takie małe, one się fajnie przyjmią. Delikatnie łyżeczką wybierałam. Za parę dni Wam pokażę, jak ładnie pójdą. No i muszę się pochwalić jeszcze swoimi. O, to też fasola sadzona. No i oczywiście moje ogórki. Zobaczcie, jak ładnie zasiliłam je, wiecie czym? Drożdżami. Bo tak, tak mi się wyświetliło kiedyś, że właśnie, żeby nie miały grzyba, to na dziesięć litrów wody wystarczy właśnie koneweczką polać. No i tutaj mam jeszcze, proszę zobaczyć, sałatę. To jest młoda, poflancowana, elegancka sałata. No i ten mój ogródek jest taki, widzicie. Teraz już mogę pochwalić, bo ładnie wyplewiony. A tu oczywiście magia. Bardzo było sucho, słuchajcie, i troszeczkę zżółkło, ale pobrywałam kwiaty. Na razie właśnie jest ładna, także teraz ten deszcz jej pomógł. Magia, to mówimy, to jest lubczyk do rosołu. A mówimy pospolicie magia.
Zadzwonić?
Co?
Mam po ciebie zadzwonić?
No zadzwoń po mnie, jak y, okaże się, że pan już jest z ziarnem, to zadzwoń, to ja przyjadę po ciebie.
Ja spokojnie ziarno położę pod murem i tego, i wtedy zadzwonię do ciebie.
No ale będziesz musiał mi pomóc y, wrzucić to ziarno.
A ja wiem, że ty jesteś silna, <laughs> potrafisz rzucać nawet na dzwonnicę kościelną.
E, ty gadasz, wiesz co? Y, w kontakcie.
A ten telefon, wiesz skąd był? O zmianie... O, jest.
Co?
Łobuzi tu jest na tej.
Dzwoń do mnie.
Nie będę dzwonił.
No, mamy godzinkę trzecią. Zbieramy się na autobus. Tak?
No oczywiście, ja to, ja to nie spałam w ogóle.
Gotowa? Jak przed podróżą? O nie. Klapki. Może buty sobie założę. O Jezu. Obolała jestem po tych treningach.
O, o, to się za jedzenie wzięły.
<laughs> O tej porze się nie je.
No.
Dobra.
Tak?
Wychodzimy. Ty to jedziesz na pewno na dwa tygodnie? Mam takie wrażenie, jakbyś się wy-, wyprowadzała. Patrzcie, kochani, jaka walizka wielka. Matko Bosko. Przecież to by się psy dwa zmieściły.
Proszę.
Dwa psy by się tu zmieściły. Łoż ty! Ktoś ostatnio pisał, że ci nie pomogłam z walizką.
<laughs> A to teraz dźwigaj.
Teraz masz, babo placek.
Proszę.
Odprowadziłam mamę na autobus. Jedzie z koleżanką. Ja jeszcze jestem taka zaspana, jest w ogóle w pół do czwartej rano. Dzisiaj jest szczepienie psiaków, ale jeszcze jak przyjadę, to się prześpię, bo to jest koło naszego domu, także... O, <laughs> ale fajnie. Niech jadą dziewczyny, niech się bawią, a my z tatą będziemy rządzić. Wykąpałam się. No i co? I dzisiaj jest szczepienie psiaczków, więc o godzinie gdzieś koło jedenastej muszę wyjść najpierw z Potterem. Będzie się działo dzisiaj pewnie. Nie wiem, jak tam Lejdusia, czy się nie będzie stresować. W ogóle wieczorem się kąpałam, ale tak mówię, odświeżę się po prostu, <laughs> bo taka jestem śpiąca, jeszcze czuję się troszkę podziębiona. W ogóle bardzo fajny jest ten D A F i mega promka była w ogóle w Rossmannie, więc polecam Wam. Oj, ciężko, naprawdę ciężko. Jestem taka jakaś podziębiona, nie wiem, czy od tego biegania, czy o co tu chodzi. Pewnie tak, pewnie tak. <laughs> Bo to wiecie, raz jest ciepło, raz jest zimno. Jeszcze mi w ogóle pękła szybka w y, telefonie. Y, oczywiście szkło hartowane, na szczęście. Boże, jak ja wyglądam. O, może tak. <laughs> Y, będę musiała sobie wymienić, żeby to dalej nie szło. Jeszcze sobie ząbki umyję. No, zjem śniadanko i trzeba się brać do roboty, tak? Mm. Mm. Kremik nałożyłam, ale jeszcze rozmawiałam z mamą z koleżanką, bo ma też tu podjechać na szczepienie z psiakami tutaj koło nas. Także no dzisiaj to będzie naprawdę. Jak mój Potter to przeżyje, to nie wiem. To jest, to jest zawsze dzień taki stresujący dla niego. Ale to i tak fajnie, bo teraz nie robią takiego zbiorowiska. Wiecie, no wtedy z Nie trzeba jeździć. Nie robią takiego zbiorowiska, tylko podjechali do domu i każdy na spokojnie sobie podchodzi, żeby się nie stresować. Lejdusia to nie wiem jak tam. E, wiem, że u weterynarza było wszystko w porządku, ale to myślę, że ukłucie delikatne i no trzeba, trzeba to zrobić. Nie ma innej, e, innego wyjścia. Dobra, idę zjeść śniadanko, troszeczkę tak twarz mi się tutaj ładnie ten kremik wsiąknie i się zaraz umaluję, ale jestem głodna. Co ty tak biegasz jak szalona po domu? Pana obudzisz. Zygmunt się położył jeszcze, tak? Jeszcze się położył. Trzeba śniadanko zjeść. Ty już jadłaś dzisiaj chyba, co? Przepraszam. Przepraszam. Zjemy sobie tościka z masełkiem, tak? I szyneczką. Oj, oj, oj. Kawka gotowa. Oczywiście wpiję w świątecznym kubeczku. Tatusiowi to później kawkę zrobię, bo on się położył. Yy, on po prostu czuwał i też się dzisiaj nie wyspał. Wiecie, jak to jest. Ktoś wyjeżdża, to cała rodzina czuwa. <laughs> Dobra. Hops. Hops. I mam jeszcze taką jedną. Muszę chlebek tostowy kupić dzisiaj. Powiem wam, że i upiec chlebek w ogóle. Bo już nie ma. O, i bym wylała kawkę sobie. Mleczko, mleczko owsiane. Elegancko. Znaczy mleczko, napój. Uwielbiam ten napój, naprawdę. Tak go lubię. Żadna reklama. Yy, włączyłam, włączyłam. Dobrze. No i robię sobie z taką wędlinką. To jest kiełbaska w sumie parzona krakowska, bardzo dobra. I z takimi tościkami, z masełkiem i z taką kawką. To jest po prostu, ach, coś pysznego. Jeszcze mi się nie znudziło. Cały czas, kochani, jem i piję. Let's go, let's go, let's go. Lejdusia, co ty tak ciekasz? Co? Po domu? Co ty tak ciekasz? Gdzie masz piłeczkę? Nie wiem, przynieś piłeczkę, to ci rzucę. Poterek już widzę po Poterku, że tęskni. Już tęsknię, ja już widzę, Poter, po tobie. Mimo że mama, nie wiem ile mamy nie ma, no parę godzin, to Poter już chodzi niezadowolony, bo nie ma wszystkich w domu. No cóż, Poterku, co ci mogę powiedzieć? Pani przyjedzie, będziesz miał wszystkich. A, gorące. Tam. Okej, zważę sobie, bo jak wiecie, ważę. Ciekawa jestem, ile będą miały te kromeczki. Najpierw sobie stawiam oczywiście wagę.
Taruję i wszystkie kromeczki mają sześćdziesiąt cztery gramów. Dobra. O, tatuś się chyba obudził, słyszę, że ziewa. Dzisiaj chciałam się spotkać właśnie z kolegą. Zobaczymy, czy będzie miał czas. Bo ja właśnie, wiecie, odwołałam spotkanie ze względu na, na to, że po prostu nie mogłam. Sprawy rodzinne, ważniejsze. O, dobrze. Posmarowane. I jeszcze sobie taką właśnie zrobię kiełbaskę. Mm. Akurat mam trzy plasterki, też muszę kupić. Także na zakupy trzeba się dzisiaj wybrać. Hop. I dwadzieścia osiem. Dobra, mamy to. I piękne śniadanko zrobione, żeby mi nie spadło. Mm, posłuchajcie tylko, jak to chrupie. Mm, pycha. Smacznego śniadanka, jeśli jecie.
Tutaj książeczka, pieniądze. Chodź tu, Poterek, bierz stówę. Będziesz płacił, bo jesteś starszy brat, proszę bardzo. Ty nie, ty byś na smaczki zaraz wydała. Poterek, jak się trzymasz? Będzie dobrze wszystko? Proszę stówę. <laughs> Będzie dobrze. Będzie dobrze. Lejduś, tobie to nie zakładam szelek. Tobie nie zakładam szelek. Tobie to tu smycz założymy, dobrze? Dobrze? Dziewczynko moja. Chodź, Poterku. Nie, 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 nie. Poterkowi założymy. Chodź, Poterek. Chodź, Poterek. No daj, daj, bo stresujesz go. Lady, nie wolno, bo popsujesz Poterkowi szelki. Będzie chłopak płakał. Daj, Poterek, główkę. Pięknie. Lady. Daj łapkę. Zapniemy, a później będziesz ty. Będziesz gotowym. Będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. W sumie to jeszcze czas jest z tym szczepieniem, ale w ogóle ludzi nie widzę, nie wiem. Co tam, Lady? Idź sprawdź. Otworzymy furtkę. No nie ma jeszcze tego szczepienia. Jeszcze nie ma.
Dasz sobie radę.
Dam sobie radę, no.
No.
Najpierw wezmę Potera, a później, a później wezmę tą Lady na ręce. Weszliśmy na podwórko jednak, żeby te psy były w cieniu, nie stały na tym betonie. Żeby one wiedziały, co ich czeka, co?
A my stoimy na trawce.
Tak, tutaj mamy wodę. Lejdusia gdzieś tam pobiegła. Lady! Lady szczeka. Tam w rogu stoją psy, to jest obrońca. Lejdusia, chodź!
Lady! Lady! Baba jasna.
Nie idzie. Nie, no bo tam psy stoją.
No.
Ona musi pilnować. Najpierw Potera, a później Lady, nie?
Mm. No, no, jak zaszczepią, to go puścisz już, no.
No spóźnia się, trochę musiało zejść w tych miejscowościach. Tak, tak. No tak to to widzisz, na betonie stoją te psy, to po co je tam grzać? Bo kiedyś to było w jednym miejscu. Ja myślę, że oni po prostu spędu nie chcą robić, wiesz? Bo te psy się też denerwowały. To z drugiej strony to też dobrze.
Ale, ale też ludzie pod, podchodzili kolejno, wiesz, jego.
No nie, ja pamiętam, że taka, wiesz co, była yy, grupa. Napij się, Lejdusia, wody.
Dobry piesek, dobry.
Lady to wiesz, nie wie co się dzieje, nie? Bo ona była szczepiona.
Mm.
No i teraz znowu, ale to byliśmy u weterynarza. No ale dobrze, że tak przyjeżdża weterynarz, bo tak to to wiesz, ktoś czasami nie ma możliwości zawieźć psiaka.
No też takie jest.
No i ta pani, co się tak mądrowała, nagle dzisiaj nie wychodzi na ulicę.
<laughs>
No. Nie zaszczepią tych psów pewnie.
Ale ona nie ma psów.
No ale jest taką obrończynią, tak?
No zgadza się.
To jest, kochani, ta, co tak Lady wykarmiła.
Słuchaj, jeśli tam są trzy lub cztery psy, to masz kupę pieniędzy.
Ale to wiesz, to, to, to już jak ona jest taka mądra, to niech szczepi, nie?
Dobra.
No, Lady sobie czyści żołądek trawką.
Od, od niego nauczył się tą trawę jeść.
No, ona w ogóle dużo rzeczy się nauczyła od niego.
No.
Ciekawe, z której strony on będzie jechał. Myślę, że on będzie od Motkowic jechał. Ale mało, mało jest, nie?
O, o.
Mało szczepi osób.
Słuchaj, no to, no to weź.
Zapomniałam swoich okularów, a jest tak ciepło, tak słoneczko po prostu świeci. Idę teraz do sklepu zrobić małe zakupki, bo jutro niedziela, jakiś tam chlebek dla taty, dla mnie. Może jakąś jagodziankę nam kupię do kawki. Tata mówi, to co, otworzyć ci bramę? My, tato, gdzie do sklepu? Przecież to jest kawałeczek. To spokojnie się przejdzie. Ale zamieszanie z tymi psami. Na szczęście już po wszystkim. Spokój. <laughs> Dzień dobry. Dobra, jest taty ulubione pieczywko. To jest właśnie ten chlebek. O kurczę, tylko dwa zostały. O, tam się widzę. Chlebek firmowy. I tu są jeszcze jakieś y, chleby tostowe, ale chyba sobie wezmę ten, żeby mieć właśnie na tościki. I coś jeszcze? A, i jagodzianki miałam wziąć, ale to chyba przy kasie. Patrzę, co tutaj jest. Jakieś przekąski. Jakieś słomki ptysiowe. Ech, nic takiego ciekawego nie ma. Jagodzianek nie kupiłam, bo okazało się, że ciężko z jagodami. Jest już sezon, ale, ale mają po prostu problem z dostawą tych bułek. Więc wzięłam nam y, takie dwa lody do kawy z tatą, żebyśmy mieli na słodko. Chlebek tostowy, zwykły i tyle. Jakieś takie większe zakupki to może dzień dobry. W przyszłym tygodniu pojedziemy, a, a tak naprawdę mamy co jeść, więc nie ma co kupować na siłę. No jestem! Jestem, jestem!
Cześć! O Boże, ale radość! Ale my się nie widzieliśmy długo, chyba z dziesięć minut. Tak? Tak? Stęskniły się moje pieski. Chodź, Lejduśka, nie skacz, bo mi spodenki ubrudzisz. Czemu to tak pan wolno idzie? Chodźcie, chodźcie. Idziemy do domku, tak? Bo jest ciepło chyba, co? Tato, bieda w sklepie, jagodzianek nie ma.
No to trudno, przejdziemy na jabłka.
Słuchaj, kupiłam chlebek tostowy.
No.
Kupiłam nam dwa lody. Dla ciebie i dla mnie.
A my, myślałem, że dla mnie te dwa.
Wybierz. <laughs> Możesz zjeść dwa. I twój chlebek ten?
Dobrze.
Proszę.
Dziękuję.
I to wszystko.
Dziękuję.
Eee, tyle słowa Bożego. <laughs> Kochani, jeśli taki vlog Wam się podobał, to oczywiście lajkujcie. Co tato dalej?
Nie wiem.
Komentujcie oraz subskrybujcie, żeby być na bieżąco z naszymi vlogami. Wpadajcie na Instagrama. Pa, pa!
Bye, bye.